Siemanko! Witam wszystkich. Ja jestem Minecraft WoW i uznałem, że nie będę...
A ja Olszak 5.
No właśnie, jest z nami Olszak 85. Uznaliśmy razem, że nie będziemy kręcili na serwerze LupusCraft, czy tam Lorus, bo po prostu, no to jest zły serwer dla nas.
Lukus.
Będziemy kręcić na Golden Crafcie. Link podam w...
O wiele lepszym serwerze, moim zdaniem.
No, najlepszy. Link podam w opisie, możecie sobie zagrać.
IP podam w opisie.
No, IP. A ja co powiedziałem?
No link.
No, to źle powiedziałem. Dobra, IP. Gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę.
W kanionie.
No wiem, ale w którym miejscu?
A próbuję wypłynąć.
A, wiem, widzę cię. Ja mam takie itemy. Cały zapełniony. Olszak, ty...
Oczywiście ja tak samo, bo okradliśmy jakąś gildię, ale proszę nie mówić.
No co? Nie powiem jaką gildię, <laughs> bo ja sam nie wiem, zapomniałem.
A ja nie wiem, bo po prostu nie było tam Kuboida.
No właśnie i...
Kuboid był tylko na jednej gildii, jaką znaleźliśmy.
No.
No to na jednej. A to jest taka gildia, były bloki złota, które wziął nasz
My gramy na... Mam bloki złota, yeah.
Minecraft WoW.
I trochę ma Olszak cię laguje.
Odrobinkę. No ale to już tak.
Będę na ciebie mówił my. Będę na ciebie mówił my. Albo nie, będę na ciebie mówił o. Będę na ciebie mówił o.
Jestem Olszak i tyle. To mnie Olszak, a nie my.
Dobra, no. Ała. Au. Dobra, żeby nie zanudzać widzów.
Ja się bawię w rozdrabnianie kwiatków.
Dobra, żeby nie zanudzać widzów, chodź, bo zbudujemy gildię.
Ja bym wolał wyruszyć się w podróż i w tamtą stronę.
W tamtą, a nie w drugą?
Nie.
Na pustynię chyba.
Zachód jest szczęśliwą stroną.
Właśnie nie.
Zapamiętaj to sobie.
No właśnie, jak się zgubiliśmy, bo wędrowaliśmy i z warp surowcowej doszliśmy na spawn. No i musieliśmy wracać na moje FHM. Na szczęście zrobiłem tutaj przy tym. Daleko od spawnu. I idziemy teraz jakby to w złą stronę, bo jak się zgubiliśmy, doszliśmy w tą, a w trzy.
Nie. Szliśmy w tą stronę, ale potem zawracaliśmy jeszcze z 50 razy. A najczęściej właśnie...
I widzisz ta wioska, co była, pamiętasz?
No właśnie, a ta wioska dobra.
Szybko mam łopatę? Tylko lagi są.
Ta wioska jest dobra.
Mam lagi.
I właśnie przy tej wiosce zawróciliśmy na bagna, co było twoim pomysłem.
No bo myślałem, że znajdziemy domek wiedźmy, ale tu już każdy był i nie znaleźliśmy.
Więc ja teraz...
No, nie każdy, bo większość graczy bawi się w zabijanie graczy po spawnie.
Co się bawi?
Większość graczy teraz bawi się w zabijanie graczy na spawnie.
Wywaliło mi z serwera, dobra, już wchodzę.
Lagi?
Tak, lagi. A nie muszę.
To nie
Ach! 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 Nie zgadnijcie mojego hasła, bucha. Moje hasło jest... O matko, lagi! Lagi, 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 lagi.
to.
Przepraszam widzów za takie mega super wielkie lagi. <gasps> Białe oczy. <gasps> A nie. <laughs> Ale myślałem, bo tak jest ciemno i nie widać tego ciemnego. Jest taka owca Herobrine.
Kurde, boję się, że nie przetrwam tej nocy nawet pomimo swoich tych bardzo
Ej, jak ciągle niszczę gravel, no to się robi ten. To jest chyba takie, że jak się niszczy ten gravel, to się wypada ciągle flint mi wypada.
flint. No, wow, po prostu takie szczęście jakby. Wbijasz na serwa czy nie?
No już jestem. Tepnij mnie do siebie. No, no, no. O matko. W dobrą idziesz? Stronę?
Tak. Tak.
Na pewno.
Mhm.
Gdzie ta wioska?
Za nami.
Łup.
Ty, Bobie, ja tu noszę wiaderko tylko po to, żeby się nie zabijać. Ała.
Ja się nie zabijam. Ej, spadłem i spadłem, był dźwięk jakby coś tam ten, jakbym walnął, a nie zabrało mi w ogóle życia.
<laughs> Wiem, potem skoczyłeś w wodę i zabrało ci, jak skoczyłeś.
Nie, walnąłem w dirta, no w dirta walnąłem i mi nic nie zabrało, a był dźwięk, takie trzy jakby mi kości
Bo masz buty.
wolno padanie, ochrona 3. Marcin, masz pochodnie?
A ja mam, słuchaj, ja mam buty odporność na ogień, spodenki odporność na ogień, koszulka odporność na ogień Horns i zwykły hełm diaksowy.
Nie Marcin, tylko Olszak. Olszak, Olszak, Olszak! Masz ten, pochodnie.
Nie.
A węgiel?
Też nie mam, tylko jedną pochodnię redstone'ową.
No to chodź, musimy na tej górze sobie rozpalić obóz, rozbić obóz, chodź.
Jak masz dużo flinta, to ja chyba powinienem mieć żelazo, ale niestety nie mam. I szkoda, że nie da się robić złotych zapalniczek, bo mam złoto.
Ja mam 6 bloków złota. I złota 16. Ród złota jakby to. Dobra, postaw tutaj ten pochodnię redstone'ową. Przynajmniej jakieś światło będzie. Postawię ją! O, ale światło, no mega normalnie.
Czekaj, muszę coś wziąć do ręki. 32 diamenty. Dobra, musimy wziąć coś fajnego. Albo nie. Jestem trochę śpiąca, dobra. Musimy wziąć... Co tu mogę wyrzucić? Łuk? Nie. To na pewno nie. To nie wiem, wszystko mam cenne. Dziwne. O, mogę to wyrzucić. Marci, Orszak, chcesz skórzaną zbrojkę? Trzymaj.
Po co mi?
Nie wiem, tak sobie żeś miał. A ja mam coś fajnego, patrz! Kwiatek narad, chodź. Mam kwiatek narad, chodź tutaj. Kwiatek narad, postaw nad nim pochodnie. Nad nim pochodnie.
Czekaj. Wykorzystam do tego moje bloki. Ale spokojnie, nie będą tutaj stały do końca.
Co ty odwalasz? Ale żeby postawić... Źle, daj to. Tak! No, daj to pochodnie, ja już wiem, jak to zrobić.
Won, won, won!
Łata, daj to, łata.
Dawaj.
Łata, łata, łata. Dostanę. Lol. Orszak, daj mi to. Daj to, daj to, daj to. Daj to.
Nie da się.
No to daj to. Ja wiem, jak to.
Wiesz co? Masz szkło?
Nie, wiem, o co ci chodzi, żebyś postawił bloki nad tym szkło i na tym szkle postawił pochodnie, ona by się postawiła na tym. Lol.
Zostaw to, klocek narad.
A ja raz klikam, a to już bum. Prawie cały się rozwala. A siekierą? Ups!
Oddawaj pochodnie.
A nie da się, ja myślałem, no czekaj. Przypadkiem zniszczyłem. Skąd masz te... A no tak, z gildii.
Z tej gildii, co sobie wzięliśmy.
Wow.
Pasuje ci?
Pasuje.
I nie dotykaj tego.
Widzisz? Chcesz siekierę, to od razu to zniszczysz. Za pierwszym walnięciem.
Nie.
Piszcie w komentarzach, czy będzie...
Co byście chcieli w następnym odcinku?
No właśnie, jakie budowle żeśmy zrobili, na przykład dom, kopalnię, na przykład możemy z wami grać, tylko podajcie swój nick i możemy z wami zagrać.
A co do klocka narad, musimy się zamurować gdzieś i zrobić taką mini bazę pod ziemią.
No to ja mam super szybko.
Ja mam jeszcze takich klocków 5.
O matku, tam jest woda!
O, jak fainie.
Wpadaj, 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 wpadaj! Kurde. Czekaj, co tam jest? Tam jest dziura.
Ty!
<laughs>
Weź! Nie! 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 Nie.
Kurde, wpadłeś na półkę. Kurde.
Oddawaj moją pochodnię redstone'ową.
Nie mam. Ja mam cały ekwipunek zapełniony, nie mam jej.
Widzę ją.
Gdzie?
Aaaa! Oddawaj. A!
<laughs> To jest zabawa, jak nie chcecie się nudzić w nocy.
Zostaw! Tak, to jest najfajniejsza zabawa na tym serwerze.
Kurde.
Można się bawić.
Zabawa, że można się bawić.
Można zabić w ten sposób kogoś.
Ale ty powiedziałeś zabić czy bawić?
Ale no można w ten sposób kogoś zabić.
Aha. Ła! Kurde, sam siebie wkopałem. Kurde, światło mi pada na komputer i nic nie widzę, na ekran nic nie widzę.
To dobrze, że nie wiesz, gdzie ja jestem.
Ja mam chyba niezniszczalną łopatę. A, niezniszczalność 3. Hehe.
Ty daj coś zjeść, bo od biegania...
A, to już wiem, czemu mi ciągle Flint wypadał, bo to jest szczęście 3. A, to dlatego. O, jest dzień, wstaje, dobra.
Dobra. Na razie koniec tej zabawy.
Rano zobaczymy, jak duży teren przekopaliśmy.
No. No i to tak chyba koniec tego odcinka.
No, ale na koniec odcinka chcę zobaczyć, jak przekopaliśmy. Ten odcinek był trochę krótki i mało budowaliśmy, więc to był tylko taki, żeby przedstawić nas i ten serwer. I nas na tym serwerze.
No, bo jesteśmy tak fajni, że nie możecie nas nie znać.
No, a nas nie znają.
No tak, no ale nie możecie nie znać naszych ników. Chcesz pieczonego ziemniaka? Oż ty!
<laughs> Wow, pajek przekopaliśmy.
Oh my god!
To ja wejdę na tą górę, żeby to zobaczyć.
A ja chcę zobaczyć te zaje fajne podziemia. Ty, to nie jest pod ziemią nawet.
No wiem. Dopiero zauważyłeś?
No.
Jaki?
A ja od złej strony tej góry wlazłem. O kurde, tylko mnie nie zatop.
Szybki jesteś.
Musimy zamurować to takie wejście i to zrobimy między odcinkiem.
No.
To zamurujemy i tam sobie jakoś drabinki sobie zrobimy jakoś. To na dole urządzimy, tylko tutaj to będzie zamurowane, na co ja teraz patrzę. Nie będzie tu tego, a tutaj nic nie będzie. Tam
Orszak, mniej więcej ile będzie odcinków na tym serwerze?
nie wiem, im więcej, tym lepiej. Aż nam się znudzi.
No. No właśnie, a jest bardzo fajny, więc znudzi nam się nie szybko, wolno nam się znudzi.
No. Ale to było dobre, jak ty tak tą łopatą chciałeś mnie tam zwalić. Jak jesteś głodny, to zjedz to, bo ja muszę tego dirta pozbierać i zamurować tamto. Dobra?
Nie, nie jestem głodny. Mogę ci dać to, chcesz?
Nie.
Narka!
Do następnego odcinka.